Siema, witam was w kolejnym odcinku z gry Roblox, z Peta. Dzisiaj chciałbym sobie pokupować kilka rzeczy. Pierwsze, ja chcę te gifty otworzyć, bo chcę tą Lightning Cannona zdobyć. I no, może mi się uda zdobyć deseczkę albo budkę. Nie pogardzę, będzie do mojej kolekcji. Czemu nie można otwierać tak szybko? Ja będę musiał później zobaczyć. No chociaż zobaczę tak, jak mi się coś pojawi. I ogólnie to wiem, że na poprzednim odcinku mnie nie było słychać. Eee, bo mi się mikrofon odpiął. No niestety. Mm, Pokazywało mi niby, że mnie słychać, a jednak mnie nie było słychać, więc... Eee, no, ni- ni- nic nie mogę innego zrobić oprócz przeproszenia was. No, a tak to poza odcinkiem. No, trochę latałem za Void kluczami, bo no, mm, Preston trochę znerfił. Widzę dropienie. <clears throat> Więc te rzeczy chyba polecą w górę, więc no, jak coś to można, znaczy w sumie to mogę ja pokupować, bo wam nie polecam. Znaczy, jak chcecie pokupować, to pokupujcie, tylko jak coś, to ostrzegam was, że ja nie będę odpowiadać za to, że na przykład stracicie gemy, że kupicie więcej i pójdą z dół z, z rapem. Więc miejcie to na uwadze. E, a teraz zajmijmy się szukaniem tych lightning kanonów. Chyba z około pięć, ponad pięćdziesięciu mi brakuje. No niby mógłbym pokupować te gifty, nie, ale... Ajajaj. Dobra. Mm, gdzie one są? Może. dwadzieścia cztery jeszcze. No teraz latanie po tych trading plazach.
Jak, jakoś nie lubię tak latać po trading plazach. Dlatego może chwilę, yy, chwilę polatałem po, na po Void klucze i... Dobra, eee, chyba mogę sprawdzić, nie? O, no, prawie tysiaka kupiłem, no ale jakoś nie narzekam. A, no i ogólnie e, chciałbym wam zrobić konkurs za tak za dość małe uczynienie za to, że mi w, na poprzednim odcinku nie było słychać. Ale no. Do wygrania są trzy oto Huge Player Foxy. Te. Więc jak chcecie wziąć udział i wygrać, to łapka, subik i nick w komentarzu. Od razu wam mówię, dajcie mi nick po hashtagu, bo ja będę wysyłać na mailboxy, bo będzie mi tak wygodniej. I żebym wysłał wam na mailboxa, to nick po hashtagu musicie mi dać. Więc tak od razu was informuję, żeby nie było. Dobra, tak to się zajmijmy. Ja mam naprawdę takie lekkie wrażenie, że naprawdę Preston znerfił e, dropienie tych rzeczy. No aż, ta, aż tak dużo nie dropi. Chociaż nie wiem. Cały czas mam zawalone. O, czy ja go dostanę? No nie wiem. Bardzo nie wiem. A. Hmm. Mam cztery tysiące crystal kluczy. Mógłbym je otworzyć. Mm, bo muszę sobie też powbijać trochę masterkę, bo jak Voidy kupuję, to żeby mieć lepszy loot z Voidów. Jakby ja nie narzekam, że jest jakiś już jeszcze słaby loot z Void chestów, no ale może być zawsze lepiej. Ja bym nie pomarudził. Dobra, zdejmę. No to co? Lecimy. Proszę, dajcie mi już jednego, chociaż tego huge'a, bo nie wiem, ile crystal otworzyłem, jak był wizard. No ale trudno, nie zdobyłem go. Zdarza się. No a co? Teraz myślę, że... Nie wiem, jak on ma... A, już po... Pastel. No. A, co jest?
Jezu, nie mogę, co jest? Nie zauważyłem w ogóle go. Dobra, chodź. Jak ty wyglądasz? Ej, ładnie. Ładnie wygląda. E... Nie gadajcie, że ja sprzedałem tego. A nie, tu jest. Strasznie podobne. Tylko to mi daje bardziej taki vibe yy, Pet Simulatora, bo tu ma już jakieś takie zakończenia. Ale nie, mi się podoba. Ładny jest. Więc... <laughs> Ale dziwne, że ja go nawet nie zauważyłem. Jakby jajko wyleciało, ja, ja nic. Ale w sumie to po ilu? Po no tysiaku kluczy, bo jeszcze te, te crystal not consumed. Więc wreszcie po tysiaku, a nie zliczę ile ogólnie wydropił mi z crystal skrzynki. No, ale chyba no chyba z dziesięć tysięcy to miałem otworzonych. Chyba. Nie wiem. Może i było, ale naprawdę ręki sobie nie dam uciąć, ale ja pamiętam, że kiedyś dużo otwierałem kluczy, kupowałem i otwierałem. <clears throat> Więc ciekawie było. No, jeszcze dwa tysiące. No, myślałem, że jakiś huge czy coś. A te gift, free gifty mnie... Free gifty mnie wzięły i strollowały. Hmm. A może chcecie mi takiego rainbowa posypać? Co on tylko... Kurde, dwieście milionów tylko kosztuje. <clears throat> No dobra, ale trochę ich jest, pewnie. Bo w tej crystal skrzynce, no... Troszku, troszku jest <clears throat> ich. Więc... Ciekawie. Dawaj. O, masterka mi się wbiła. Szkoda, że tylko jeden poziom. No właśnie. Mm, dobra, załóżmy, że mam dwadzieścia tysięcy. O kurde, dziesięć tysięcy tylko ze stu kluczy. Mm, mało. Nie wiem, ile bym musiał otwierać. Znaczy pewnie te Voidy dają więcej, no ale...
Mm. Dobra, dawaj mi. A, ile ich? osiemset? Dobra, ja otworzę wszystkie te crystal klucze i zobaczymy, ile mi dropnie, więc się widzimy za chwilę. Ok, otworzyłem już wszystkie. Niestety nic mi nie dropło. Tak wyszło. Następnym razem może się coś uda. Yy, zbieram na razie te void klucze. Otworzę ich większą ilość. Nie wiem ile jeszcze. No, na razie zbieram, więc chill. Może się... O Boże, pięćset mniej czasu. Dobra. Eee, to co? Przypominam o konkursie wam, że no, wyniki będą... Ten odcinek wleci dwudziestego dziewiątego. A ile ma styczeń? Bo nie pamiętam. To na odcinku w sobotę będą wyniki. Tak? Bo się pojawi w środę. To nie. To zróbmy, że w, w odcinku w piątek. Tak. Okażą się wyniki. O, te. Aha, mam sto procent, ok. dwadzieścia pięć giftów może być. No dobra. To my się widzimy już w następnym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.